Karol, ładunek emocjonalny tego spotkania bardzo podobny do tego ostatniego w Radomiu, natomiast dziś bez happy endu. Jakbyś na gorąco podsumował ten mecz?
Myślę, że za mało zaangażowania z naszej strony. Nie możemy odmówić sobie tego, że chcieliśmy, że staraliśmy dać z siebie wszystko, ale myślę, że no, było to widać na pewno, że drużyna z Opola bardziej chciała. Mimo tego, że no, wbrew pozorom oni mają szóste zwycięstwo z rzędu, co tam teoretycznie powinno usypiać drużynę. Natomiast no, myślę, że postawą dzisiaj oni górowali. Myślę, że to zaważyło przede wszystkim, bo no, nasza gra nie wyglądała jakoś źle, ale trzeba sobie powiedzieć, myślę, w końcu pewne rzeczy w szatni, bo gramy bardzo falami, a nie potrafimy złapać swojego rytmu.
Mówiąc o detalach, bardzo dużo zbiórek, między innymi za twoją zasługą, natomiast po stronie gości sporo trójek. To był taki decydujący element dzisiaj, czy wskazałbyś coś innego?
No myślę, że no, <laughs> wiadomo, nie? Za trzy jest więcej niż za dwa. Myślę, że sami ich trochę otworzyliśmy na tych rzutach za trzy punkty. Gdzieś tam mieliśmy w założeniach, żeby stawać strefą. Jakieś tam błędy w przesunięciach, to ich otwierało im to po prostu dużo rzutów za trzy punkty.
Clean is good, sanitized is better.